Witam. Możecie się przedstawić, z jakiej jesteście szkoły i czy wam się podoba idea takiej gry filmowej, miejskiej, tutaj w Stalowej Woli i ogólnie szkoły?
No to cześć, ja jestem Eryk, to jest Mateusz, jesteśmy ze szkoły numer 3, ponadgimnazjalnej numer 3 w Stalowej Woli.
Ekonomika.
Tak, no i
Gra nam się podoba ogólnie, bardzo fajnie, że w Stalowej coś takiego jest. I no, takich
no oby było jak najwięcej takiego czegoś. Jest dużo chodzenia, także i dużo ciekawych no. <laughs>
dużo ciekawych tych zadań w ogóle w szkołach, o tak, jest bardzo, nie no, naprawdę bardzo pozytywnie.
Tak. Gier dużo ciekawych i w ogóle. Zabawa fajna i oby było takich jak najwięcej. Mamy nadzieję, że będzie.
W Stalowej Woli, tak.
No to ja się nazywam Patrycja, jestem z gimnazjum numer 7. Uważam, że idea tego typu zabawy jest naprawdę nie dość, że bardzo rozwijająca na tle właśnie filmowym. I jest to przede wszystkim dobra zabawa.